Często widzę, jak ludzie z targowiska ciągną takie wielkie poduszki albo kupują w markecie. Potem jak śpią na takiej poduszce? Przecież ona jest za duża, ta poduszka. I żeby spać blisko krawędzi, no to kładą się ramieniem na tej poduszce i śpią tak. No i co to powoduje? To powoduje, że leżysz sobie na poduszce, ramieniem naciskasz tą poduszkę i tu masz pusto. Dociskasz ramię do głowy i leżysz na ramieniu, jakiś taki skręcony, dziwny. Można oczywiście poduszkę sobie podsunąć tak. I to jest wszystko tu pofałdowane, kudłaczy się, nierówne. Ja powiem wam szczerze, nie rozumiem, jak można na takim czymś spać. Nie lubię przynajmniej osobiście i uważam, że poduszka powinna być wąska, krótka, tylko pod samą głowę, dobrze wypełniona, pełną, żeby to było wszystko gładkie. To jest też poliestrowa poduszka, z tego samego co tam, ale uszyta inaczej. I zobaczcie, leżysz sobie i poduszeczka tylko pod twoją głową ładnie podtrzymuje. To jest wszystko gładkie, równe. Rewelacja.